Witam, witam wszystkie kryptoświry, maniaków zdecentralizowanych projektów, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, lecę do Was z kolejnym filmem, tym razem z projektem, który nazywa się Petro, Petoverse. I jest to, słuchajcie, projekt w modelu e, Safu Fork, Libero Fork, czyli projekt tak zwanego autocompoundingu, autostakingu, w którym kupujemy natywny token danego projektu, w tym przypadku Peto, tak się będą nazywać tokeny tego projektu, i trzymamy go, słuchajcie, tylko i wyłącznie na portfelu. Nie stakujemy nigdzie na zewnętrznych platformach i stakując go, trzymając go na własnym portfelu, będziemy otrzymywać kolejne tokeny w tak zwanym rebase, czyli na nasze konto, nasz portfel będą wysyłane tokeny, będą one wysyłane non-stop, kilkadziesiąt razy dziennie. Już nie będę mówić liczyć tego, ile razy w miesiącu, roku i tak dalej. I będą tworzyć dodatkowo ten auto-compounding, czyli wskakując na nasz portfel, każda dodatkowa nagroda, która będzie się generować z tego rebase'u, będzie generowała wyższą nagrodę, ponieważ będzie uwzględniać wcześniejszą reinwestycję, która no jakby się dzieje sama z siebie. Co w rezultacie spowoduje to, że A P Y, czyli roczna stopa zwrotu uwzględniająca właśnie ten auto-compounding, wyniesie dwa miliony procent. dwa miliony tam z groszem. Słuchajcie, no my jesteśmy przyzwyczajeni do takich projektów, bo jest ich masa. Codziennie pojawia się milion, dwa miliony A P Y i tak dalej. I to już na nikim nie robi wrażenia, bo, bo te A P Y są oczywiście kosmiczne, jakieś wariackie. Natomiast wiemy doskonale o tym, że nigdy jakby nie, nie osiągniemy takiej wartości, uwzględniając tą cenę początkową danego projektu. No nie ma takiej opcji, tak? No to, to jest nierealne. Ale słuchajcie, ale właśnie. Co jest w tym projekcie takiego, co wyróżnia go spośród tych dziesiątek, które pojawiają się tak naprawdę każdego tygodnia? Każdego dnia mamy nowe projekty w tym modelu. Zresztą pojawiają się, słuchajcie, platformy, gdzie można samodzielnie stworzyć kontrakt takiego projektu właśnie w modelu Titano <clears throat> i zwyczajnie go zaimplementować, puścić, słuchajcie, w eter na blockchain po sieci, nie wiem, Binance Smart Chain czy jakiejkolwiek innej, opakować go ładnie w stronę i puścić i już mamy gotową maszynkę do zarabiania. No a w przypadku Petoverse, słuchajcie, poszli, myślę, że o kilka, kilka dobrych kroków do przodu, ponieważ wprowadzili coś, czego właśnie z czym walczą te projekty. Oczywiście te, które chcą zaistnieć, te, które chcą być pamiętane jako, jako te, które zmieniły obraz danego modelu, czy ogólnie branży DeFi, słuchajcie, no. W tym przypadku, <clears throat> jeżeli chodzi o Petoverse, wprowadzono bardzo mocną użyteczność, kilka tych użyteczności. Pierwszą z nich, słuchajcie, to jest GameFi. GameFi Metaverse. Wprowadzają własną grę, która będzie wykorzystywać te tokeny, która będzie dawać zarabiać dodatkowo tokeny.
Czyli nie dosyć tego, że my zarabiamy tak naprawdę pasywnie sobie, trzymając tokeny na portfelu, to grając jeszcze w tą grę, używając oczywiście tokenów naszych, no bo gdzieś ta użyteczność musi być, będziemy zarabiać inne, tak? Bądź będziemy je przegrywać zwyczajnie. Będziemy mogli dodatkowo w przypadku GameFi dokupywać N F T, N F T-ki, zresztą zaraz Wam pokażę. Spójrzcie, yy, zaraz w ogóle o samej grze, zaraz wam powiem, puszczę Wam intro. Eee, gdzie my tu mamy te N F T-ki? Okej, dobra. Słuchajcie, dzięki temu, że w grze mamy N F T-ki, będziemy mogli sobie upgrade'ować naszą postać o dodatkowe ubranka, jakieś tam, nie wiem, ciuchy, bronie, cokolwiek. Każde oczywiście N F T będzie coś nas kosztować, ale też będziemy mogli te N F T, słuchajcie, sprzedawać na marketplace. Jeżeli gra się uda, jeżeli gra z-, pójdzie jakby w stronę, zbuduje mocną społeczność, będzie popularna, no to słuchajcie, no to na N F T zarabiamy olbrzymie pieniądze, już nie mam, nie, nie muszę mówić. Oczywiście N-, GameFi jest masę, jest setki e, projektów lepsze, gorsze, niewypały, świetne, no słuchajcie, nie mo-, nie idzie nadążyć, tak? Natomiast jeżeli wprowadzają do takiego protokołu auto, auto staking, auto compounding, tego, którym jest właśnie Petoverse, GameFi, które jest mocną użytecznością, no to może to, słuchajcie, naprawdę fajnie wpłynąć pozytywnie na ten projekt. Czyli mamy ten N F T, to co będziemy mogli wykorzystywać, kupując, potem sprzedając na marketplace. Zresztą mamy tutaj marketplace, on jeszcze pewnie jest aktywny. Gra. Pokażę Wam tą grę, słuchajcie, zobaczmy sobie ten ee, trailer. Gra w modelu arcade. Mamy jakiegoś tam, słuchajcie, pieska, który sobie lata po jakiejś planszy, omija jakieś przeszkody, jest na końcu jakiś boss, którego rozwalając, oczywiście otrzymujemy jakieś tam super dodatkowe żetony. Mamy różne plansze. I słuchajcie, prosty temat, tak? Najprostsze tematy się najlepiej sprzedają, tak? Mamy, słuchajcie, pyk, W A S D, czy nawet, nie wiem, spacją pewnie będziemy kontrolować tego pieska i nic więcej, tak? No jeszcze jakiś tam ślizg pewnie shiftem, czy, czy jakimś innym przyciskiem na klawiaturze. Świetnie, słuchajcie, mocny marketing, bardzo mocno idą w marketing, wrzucają dużo reklam własnych, już nie mówię o influencerach, jeżeli chodzi o YouTube. Eee, I tutaj są jakby spoty, zwiastuny tych reklam. Dodatkowo mają wrzucać to w metaverse, tak? Czyli V R, okulary, to co ja kocham w ogóle, jeżeli chodzi o e, wirtualną rzeczywistość.
No reklamy nie są jakieś tam górnych lotów, ale słuchajcie, no są, tak? Lecą z tym marketingiem, zresztą dużo widać e, <clears throat> influencerów, którzy się zajmują tym projektem. Ja ten projekt już zauważyłem kilka dni temu, e, dopiero dziś tak naprawdę nagrywam, wróciłem ze świąt. Mam więcej czasu w tej chwili, żeby nadrobić te zaległości. Jeżeli chodzi o wejście w ten projekt, co jest... A, słuchajcie, mają audyt, tak? Mają gotowy audyt, Rug Doctor, mają K Y C, audyt. Zaraz sobie przez chwilę spojrzymy na white paper, zobaczymy, jak to działa. <clears throat> Przepraszam. Presale, co jest ważne, słuchajcie, i bardzo ważne, bo ja mówię, każdy projekt, w który wchodzimy, wchodźmy na najwczesnym, na najwcześniejszym etapie, jakim się da. Nie wchodzić później, tak? Bądźmy tymi, którzy wchodzą jako pierwsi, później tak naprawdę niech nas ktoś zasypuje. Dlaczego my mamy nie wchodzić, nie wykorzystać tej, tej możliwości wejścia na samym początku? To, to jest tak naprawdę cała esencja korzystania yy, z dobrodziejstw kryptowalut, tak? Wchodźmy na wczesnym etapie. Ja w ten projekt wejdę. No i już mówię szczegóły. Słuchajcie, za pięć dni startuję, no prawie za sześć, pięć godzin, pięć dni i dwadzieścia dwie godziny, startuje presale. Presale odbędzie się na PinkSale, czyli znanej wszystkim, myślę, że większości platformie do, do uruchamiania presale. Wiele projektów w tym modelu było uruchamianych z olbrzymimi, słuchajcie, zbiórkami, bo po kilka tysięcy B N B i to nie jest już nic dziwnego. Ja pamiętam, jak Safu się sprzedawał chyba osiem czy dziewięć tysięcy B N B w presale'u, słuchajcie, a potem tak naprawdę się zastanawialiśmy, no dobra, kto kupi te tokeny zaraz po, po, po tym presale'u? I znajdowało się, słuchajcie, masę. Safu szło jak burza, nie? Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Zaraz wam pokażę ten e, presale. E, mamy też dashboard gotowy. Oczywiście po e, presale dobę później, bo będą chyba dobę zbierać te tokeny. <clears throat> Z racji tego, że będzie to FairLaunch, nie mamy żadnej whitelisty. Każdy wchodzi, słuchajcie, ładujemy się do jednej michy, kupuje za określoną ilość wybranych przez siebie tam B N B i, i, i wskakuje. Mają dodatkowo już gotowy dashboard. Dashboard jest tym elementem, w którym możemy sobie obserwować nasze aktywa, naszą ilość tokenów, ile jest warta, kiedy mamy rebase następny, wartość puli market cap i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie kalkulatorem wyliczyć teoretyczną wartość nagród naszych, którą będziemy mieć, nie wiem, miliony dolarów po trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach. Oczywiście nie wierzcie temu, to jest kalkulator, ten A P Y nigdy nie, nigdy nie przyniesie wam jakby tej wartości, tych milionów, które pokaże wam kalkulator, bo oczywistym jest to, że ten projekt nie będzie trzymać ceny, no on też nie będzie wiecznie rósł. Natomiast słuchajcie, nawet wejść czysto spekulacyjnie, bo też nie wiemy, czy w projekcie dostarczone będą wszystkie jakby elementy, e, chociażby gra, tak? Jeżeli mówią o tym, że ma być to na wczesnym etapie, zaraz ma być demo uruchomione, zresztą mamy już przycisk jakby bezpośrednio do, do demo, play demo game, ale no jest, mamy jeszcze coming soon.
Słuchajcie, idźmy z hypem. Jeżeli jest to projekt, który ma w sobie taki pomysł, taką, taki potencjał, wchodźmy na presale. Oczywiście jest ryzyko, bo oczywiście zaraz po presale może być, że tak powiem brzydko mówiąc, wyjebka w tym sensie, że ludzie będą zrzucać. Ja też się jakby z tym liczę. Ale wejdźcie sobie na przykład, nie wiem, za pięćdziesiąt procent wartości swojego budżetu, który mielibyście przeznaczyć na ten projekt w presale i czekajcie na przykład na dump, tak? I wtedy sobie uśrednić cenę. Odbije, cena zawsze odbija, słuchajcie. Jeżeli, tak jak mówię, społeczność będzie zadowolona, jeżeli nic nie spieprzą na samym początku, jeżeli nagrody będą się naliczać, to wszystko będzie cacy. Jeżeli będzie komunikacja ze strony adminów, jeżeli będzie marketing odpowiednio puszczony zaraz po starcie i będą dochowywane elementy związane z roadmapem, a zwłaszcza gra, no to mamy bailando, nie? I wtedy sobie sprzedajecie, nie wiem, sto, dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc procent zysku. Oczywiście w zależności od tego, kto <clears throat> na ile jest pazerny i tak dalej, nie? Eee, tak więc tyle, słuchajcie, przejdźmy sobie jeszcze do white paper. A nie, dobra, white paper to sobie poczytacie, tam są zapisy. Natomiast z takich najważniejszych informacji, słuchajcie, z racji tego, że jest to projekt właśnie w modelu Titano Fork, Safu i tak dalej, to są projekty, które mają, ale wiecie co, nie, przejdziemy sobie jednak chyba do tego, bo tutaj slider lata, będzie mi to przerzucać. Idziemy do white paper. <clears throat> Dobra, auto staking, fixed A P I. Dobra, przejdziemy od początku. Ale powiem, bo zacząłem mówić o tym, o tym taksie. W przypadku projektów w tym modelu zazwyczaj mamy wysoki taks za kupno tokenów i sprzedaż tokenów. Tokeny będziemy sobie kupować zwyczajnie na PancakeSwap czy poprzez PooCoin jako agregator, gdzie tam, że tak powiem, za nas pewne rzeczy robi, ułatwia zakup i sprzedaż. szesnaście i osiemnaście procent. szesnaście procent za sprzedaż, yy, przepraszam, zakup i osiemnaście procent za sprzedaż. W tych, w tym taksie uwzględniony jest część, która idzie do skarbca, czyli skąd otrzymujemy te nagrody, w sensie te tokeny. Część idzie na ubezpieczenie, część idzie na płynność oczywiście, płynność na PancakeSwap, część idzie na rozwój, marketing i to są właśnie te elementy, które muszą być zachowane. Projekty, które mają niskie, e, niski taks w tym modelu nie sprawdzą się, słuchajcie, bo na to są potrzebne pieniądze, tak? Tutaj jest potrzebne pieniądze do skarbca, potrzebne pieniądze na e, reklamę, na marketing, na rozwój, na deweloperkę. To są pieniądze, słuchajcie, tutaj nikt za darmo nie pracuje. Deweloperzy biorą grube pieniądze i nikt mi nie powie, że takie projekty sobie zwyczajnie, jeżeli faktycznie w Petoverse będzie donosić to, co ma w roadmapie, to na to są potrzebne olbrzymie pieniądze.
Spojrzycie sobie, jeżeli chodzi o, o white paper, nie będę teraz tego czytać. Mamy tutaj wszystko opisane. Poczytajcie sobie, możecie sobie też oczywiście przetłumaczyć na polski poprzez Google Translator. Metaverse, landy, które mają się pojawiać, tak? No, jest masa naprawdę rzeczy, które mogą się pojawić, pojawić w tym projekcie, które mogą spowodować to, że projekt się uda. No ale jak to życie pokazuje często, niekoniecznie tak jest, tak więc miejcie z tyłu głowy to, że projekt jest wysokiego ryzyka, jak każdy zresztą, może się nie udać, możecie wejść, nie wiem, w presale'u za pięćdziesiąt procent, poczekać na dip, kupić, a jeszcze zejdzie niżej, prawda? Tak jak mówię, no, najważniejszym elementem każdego projektu jest start. Jeżeli start, że tak powiem, nie wypali, coś tam się spieprzy, to idzie już efekt tłumu, ludzie zaczynają sprzedawać, panika i, i idzie F U D na, na mediach. Właśnie, a media społecznościowe, spójrzmy sobie jeszcze tylko na chwileczkę, dziewięć i pół tysiąca osób na Telegramie, Twitter z dwa i pół tysiąca, tak, dwa czterysta sześćdziesiąt, e, tu mamy Reddit i mamy Discord. Trzy jakby takie miejsca typowo gdzieś tam budujące społeczność. My oczywiście wiadomo, gdzieś tam skupiamy się wokół Telegramu, ewentualnie Discord. Ja przynajmniej osobiście za Discordem nie przepadam. E, tak więc wszystkie informacje macie w zależności od tego, kto co lubi, na tych głównie dwóch źródłach, plus informacje ogólne na Twitterze bądź też Reddicie. Dobra, słuchajcie, no tyle z mojej strony. Tak jak mówię, projekt Presale rusza za pięć dni. Spójrzmy jeszcze sobie tylko, jak to wygląda na PinkSale'u. Mamy już ustawiony audyt, mamy K Y C, mamy audyt minimalny, czyli ten soft cap, który musi być przekroczony, ale myślę, że w przypadku tego projektu to jest, to jest w ogóle jakieś pierdnięcie. To jest pięćdziesiąt B N B. Widzieliśmy projekty, które zdobywały po kilka tysięcy B N B w takim fair launchu. Przypominam, nie musimy tutaj wchodzić w żadne whitelisty. Wystarczy, że wprowadzimy sobie jakąś wybraną ilość tych B N B. Nie wiem, jaka jest tam minimalna, nie wiem, jaka jest maksymalna. To trzeba tylko sprawdzić i tyle. Jeżeli chodzi o K Y C właśnie, bo jeszcze chciałem nawiązać na chwileczkę do zespołu. Zespół jest w miarę jawny, jest część osób, która daje dostęp do swoich mediów społecznościowych, takich, gdzie widać twarze, widać dotychczasowe doświadczenie, czyli mamy C E O, C T O, C M O. To są osoby, które w jakiś sposób chcą być jawne, ponieważ są to twórcy, są to osoby jakby twarze tego projektu. Reszta deweloperka nie interesuje nas, tak więc mogą zostawić sobie tutaj tylko dostępy do telegramów. Zespół jest fajny, zespół jest duży, jak na takie projekty. Miejmy nadzieję, że doniosą to, co mają donieść, będzie, będzie bailando.
Dobra, słuchajcie, tyle z mojej strony. Troszeczkę pogadałem o tym projekcie, ale pogadałem dlatego, bo, bo uważam, że projekt ma potencjał. E, tak jak mówię, pięć dni do startu presale, potem oczywiście listing, no i zobaczymy, co będzie dalej, tak? Jedni niech wchodzą, nie wiem, czysto spekulacyjnie zaraz sobie po presale'u mogą sprzedawać, jeżeli coś zarobią. Inni niech trzymają sobie na portfelu, a nuż po miesiącu będą ze stu dolarów mieli dziesięć tysięcy dolarów. No, nie ogarniemy tego. Ryzyko jest, ale tak jak mówię, wchodzić, wchodzić tylko i wyłącznie na najwcześniejszym etapie, a zwłaszcza przed startem, jeżeli mamy możliwość właśnie wejść w presale. Dobra, tyle z mojej strony, słuchajcie, zapraszam Was serdecznie na naszą grupę zdefiniowani kropka p l. Zapraszam oczywiście do zapoznania się z projektem. Link do grupy, jak i link do tego, do strony tego projektu znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.